Znajdujemy się w nowo otwartym miejscu, które nazywa się Pigcasso. Jest to miejsce, w którym można przyjść i chlapać farbami metodą action painting. Mamy chlapanie oraz elektryczne stoły obrotowe, ręczne stoły obrotowe, na których można sobie stworzyć swój własny wymarzony obraz. To jest miejsce przede wszystkim dla dzieci, ale nie tylko. Mamy również bardzo dużo osób dorosłych, par, urodzin, imprez firmowych. W cenie zestawu otrzymujecie płótno, farby, narzędzia malarskie, jak również pudełko, w którym później pakujemy wasz obraz do domu. Wejście do nas zarezerwować można przez stronę internetową lub telefonicznie. Jeżeli chodzi o ideę, chcieliśmy stworzyć miejsce, gdzie tak naprawdę każdy może przyjść i wyżyć się po prostu artystycznie, może poznać gdzieś tam swoje ukryte talenty, bo u nas płótno niestety albo istety <laughs> nie ogranicza, ponieważ możemy chlapać zarówno po ścianach, po sufitach, po podłogach, dosłownie wszędzie.